Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak wskazuje tytuł filmu, dzisiaj porozmawiamy sobie krótko o 7 smoczych analizach. Zapraszam do oglądania.
無限の空へジェット気流に乗っかり、どこでも行くよそこを。
A więc dlaczego analizy znikły? Po pierwsze, jest to wina mojego sprzętu, czyli komputera. Mój komputer nie jest komputerem gamingowym i nie ma on dużo miejsca na dysku. Jest to po prostu zwykły komputer biurowy, który ma mało miejsca na dysku. Sam krótki opening nawet zabiera bardzo dużo tych gigabajtów. Po drugie, ogląda nas trochę mało osób. I czy w ogóle te analizy powrócą? Oczywiście, że tak. Tylko muszę mieć nowy komputer i wyświetlenia na moich omówieniach muszą też być trochę większe, bo są na razie w kiepskiej formie. I właśnie chcę Was powiadomić, że 7SA są, ale w innej formie, są na wiki, będziemy tam też omawiać najnowsze odcinki i rozdziały, a także filmy, które wyjdą, po prostu same nowości będą tam analizowane. Pod każdym moim omówieniem będę właśnie też dawać linka do tego postu, gdzie omawiamy właśnie te najnowsze odcinki, rozdziały na wiki. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania czy coś, to piszcie śmiało w komentarzu, ja na nie odpowiem. Z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się.